A szczurka taki motyw odjebiemy, że szczur się obsra. No już mówię, już po dzisiejszym dniu, to powiedziałem, już się odpierdolę, jak przyjadę. Taką akcję szczura. Oj, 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 niech szczur, powiem wam taką, szczur będzie biegał w kiecce dziewczyny. I zobaczycie, czy będzie laluś, czy nie laluś. Obiecuję wam to, że major nałoży sukienkę. I nie będę to nawet, choć nie wiem, jak to rozwiązać. Choć może nagram o komuś tam wyjść, niech ktoś później udostępni to na kanał, ale major na pewno będzie biegał w sukience babskiej. To wam kurwa obiecuję, jak ja wrócę. I to jest jedna opcja, którą chcę zrobić, a druga <laughs> opcja to zobaczycie, no, że nie będzie majora na YouTubie. No, także tego, sukienka dla majora. Major będzie wyruchany w każdym temacie, jaki może być. Powiem ci, no, powiem wam wszystkim, będzie miał takiego wielkiego kutasa silikonowego w dupie. Nie wiem, czy to kurwa powiem. Ja powiedziałem, ja jadę na ostro. Nie będzie to udowodnione, będzie tylko zdjęcie zrobione. A to udostępni, to udostępni. Nie ma kurwa już jechania, kurwa. Nie, jak jedziemy, to kurwa konkretnie. Po dzisiejszej jeszcze akcji to słuchajcie, ja mam kupionego takiego 30 kurwa centymetrów kutasa na przystawkę i czeka, czeka na majora cały czas, czeka na majora 30, 30, 30, 30, na 8 centymetrów kutas taki wielki, wielki wyjebany w kosmos przystawką i cały czas kurwa ja go w bagażniku kurwa się tym mam u siebie i czeka, czeka, żeby dla majora wpierdolić dupę dildosa dużego, jeszcze mu kupionego z takimi jajcami kurwa zajebistymi, nie? Ponad kurwa 100 zł na to wydałem, żeby kurwa mógł chujowi zrobić chujowy temat.